Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj taki odcinek z cyklu odcinków specjalnych. Mianowicie będziemy mówić dzisiaj o tym, czy niewidomi mogą korzystać ze smartfona. Czy smartfon może być dla niewidomych, czy raczej e, nie bardzo. E, otóż mogę Wam powiedzieć z własnego doświadczenia, że e, niewidomy może korzystać ze smartfona bez e, większych problemów. To znaczy oczywiście, że nie może robić na tym smartfonie może totalnie wszystkiego, tak jak e, ludzie widzący, pełnosprawni, ale jednak mimo wszystko może zrobić bardzo, bardzo wiele. Ponieważ może zrobić bardzo wiele, jak powiedziałam, to też nie mogę pokazać Wam dokładnie wszystkiego i na pewno nie zamierzam tak zrobić, że pokażę Wam tutaj wszystko dokładnie, co może zrobić osoba niewidoma na smartfonie, dlatego że y, musielibyśmy tutaj siedzieć trzysta pięćdziesiąt tysięcy lat. E, tak, a ponieważ nie mamy tyle czasu, y, w związku z tym zamierzam pokazać Wam krótko, y, ale w miarę, mam nadzieję, treściwie, co osoba niewidoma może zrobić na y, smartfonie. Otóż, moi drodzy, pierwsza sprawa, y, to pokażę Wam od razu, żebyście y, widzieli. Ja go odblokuję
Wiadomości. Wiadomość. Tekstowy. Edycja. Początek. K.
i proszę bardzo, telefon jest y, wyciemniony. Ma wyciem-, wyciemniony ekran, y, nic na nim nie widać. I Wy też chyba widzicie teraz, że ten ekran rzeczywiście jest wyciemniony. E, dlaczego on jest wyciemniony? Otóż e, mi, jako osobie, która w zasadzie nie widzi, nie jest potrzebne, żeby telefon, żeby ekran się świecił. Mogę go oczywiście e, zaświecić, on oczywiście podświetlić, on oczywiście jest, prawda, tak jak dla wszystkich, ale mi to nie jest potrzebne, w związku z tym wyłączam, bo po co mi, po co ma się marnować energia dla takiego ekranu. Więc go sobie wyłączam, nie ma na nim teraz. Wy nie widzicie nic. Natomiast Wy nie widzicie, ale ja jestem w stanie na nim zrobić wszystko, pomimo tego, że Wy na nim nic nie widzicie. Moi drodzy, na smartfonie, jak już powiedziałam, można naprawdę zrobić bardzo, bardzo wiele. Ja sobie to tak trochę pogrupowałam. Po pierwsze, korzystać z aplikacja, aplikacji wiadomości. Czyli może napisać wiadomość bez żadnego problemu. Może korzystać z notatek, może napisać coś w tych notatkach, zaraz Wam to zaprezentuję. Może taka osoba w pełni korzystać z ustawień. Dlaczego tak się dzieje? Otóż przede wszystkim pierwsza sprawa to taka, że ponieważ Wy teraz widzicie wyciemniony ekran i słyszycie, że coś tam sobie bełkocze ten telefon, na pewno nie jesteście w stanie zrozumieć, co ten telefon mówi, to ja Wam teraz pokażę, jak wygląda telefon osoby widzącej.
Stuknij dwukrotnie, aby otworzyć.
Wyłączyłam sobie program mówiący i teraz ten smartfon wygląda dokładnie tak, jak wygląda smartfon dla Was. Czyli ja nawet już nie bardzo teraz wiem, jak tam, co zrobić, żeby gdzieś yy, może tam wejść, nie wiem, że puknę coś. O, coś mi wyszło, o, coś nawet wyszło. Teraz, żeby sobie sprawdzić, co wyszło, ponieważ nie mam pojęcia, co wyszło, to sprawdzę to, co ja tu otworzyłam.
Ostatnie, ostatnie, szukaj. Pole wyszukiwania. Załącznik, łącznik, nagłówek, dziękuję, w tym roku.
Jakieś wiadomości, nie wiem, co ja tu włączyłam. W każdym razie coś puknęłam, ale jak widzicie, nie miałam nad tym żadnej kontroli, no bo, bo skąd mogę wiedzieć, jeśli nie widzę, co puknęłam, prawda? Więc w związku z tym, żeby nie było takich problemów, sprawdzam sobie, czy się światło zapaliło, czy się ekran podświetlił, ponieważ to widzę akurat, więc mogę sobie kontrolować. I teraz, moi drodzy, jest program, który, yy, dzięki któremu osoba niewidoma może zrobić wszystko.
Funkcja voice włączona. Wiadomości.
I proszę bardzo. On powiedział, funkcja voice-over włączona i teraz mogę zrobić już wszystko. I moi drodzy, ja go oczywiście zwolnię.
Znaki. Wyrazy. Szybkość mówienia. Głośność. Szybkość mówienia. dziewięć, osiem, osiem, siedem, siedem, sześćdziesiąt pięć procent. sześćdziesiąt procent. pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt procent.
Będzie bardzo wolno, po to, abyście Wy rozumieli, co się tutaj dzieje.
Głośność.
I teraz obiecałam, że pokażę, jak osoba niewidoma się po takim telefonie porusza. Więc proszę bardzo, Wy, jak macie podświetlony ekran, dotykacie sobie gdzie chcecie, prawda? I jak najbardziej wchodzicie w konkretne aplikacje, w, robicie konkretne rzeczy. Natomiast ponieważ ja nie wiem, gdzie ja bym dotknęła, prawda? To ja teraz, mając taki program, mogę sobie, proszę bardzo, dotknąć.
Kompas.
Powiedział mi kompas.
Stuknij dwukrotnie, aby otworzyć, aby wyświetlić notatki.
I ja sobie teraz akurat dotykam, prawda? Jak do, I zauważcie jedną rzecz. To, że ja dotknęłam, nic się nie zdarzyło. Ja dotknęłam i tyle. On tylko przeczytał, czego ja dotykam. Ponieważ osoba niewidoma musi mieć tak skonfigurowany program, aby program nie wchodził od razu w aplikację, którą dotykam. No bo wtedy działyby się dziwne rzeczy, w związku z tym nie dzieje się w ten sposób, tylko najpierw dotykam, telefon czyta, co ja dotknęłam i dopiero kiedy ja chcę konkretnie wejść w jakąś aplikację, to muszę dokonać, albo może inaczej użyć konkretnej, konkretnego gestu. I teraz uwaga, ponieważ chcę wejść w notatki, bo chcę Wam pokazać, jak osoba niewidoma może pisać, to poszukam sobie tych notatek, ale nie dotykając, chociaż dotykając jest łatwiej, w tym sensie, że jeżeli wiem mniej więcej, gdzie je mam na ekranie, no to mogę dotknąć, proszę bardzo.
Wiadomości. Notatki. Stuknij dwukrotnie, aby otworzyć, aby wyświetlić czynności dostępne na ekranie początku.
No nieważne, tam nie będziemy wszystkiego słuchać. Stuknij dwukrotnie, aby otworzyć. To oznacza, że stuknij dwukrotnie, czyli stuknij palcem, zrób puk puk, prawda? E, w związku z tym ja wiem, gdzie te notatki są, ale gdyby ktoś nie wiedział, to oczywiście może zrobić tak, że dotyka gdziekolwiek
Pogoda. Kontakty. Mapy. Notatki.
i macha sobie palcem i przesuwa się pomiędzy tymi aplikacjami, prawda?
Aparat. Zdjęcia. T V. Kalkulator. Giełda. Tel, T, Z, A, P, notatki.
I szuka. I mam. I teraz znalazłam notatki. On powiedział stuknij dwukrotnie, aby otworzyć. Stukam.
Notatki.
I teraz
Nowa notatka.
nowa notatka.
Przycisk. Notatka. Pole tekst.
Znowu stuknij dwukrotnie, aby otworzyć, bo zawsze tak jest. I teraz, ja żeby, ja żeby Wam pokazać, to sobie włączę.
Dziura włączona.
I teraz mam e, możliwość pisania notatki. Proszę bardzo.
Błęd edycja T B jeden tryb wybór wejście ekranu orientacja zablokowana.
I będę pisać. Ja będę pisać braillem.
Orientacja pozioma.
E, co to jest braille?
Przycisk początek kareta.
E, to jest pismo oparte na sześciopunkcie i e, z, każdy jakiś tam dowolny znak to jest po prostu kombinu-, kombinacja tych e, wypukłych punktów właśnie z tego sześciopunktu. I teraz ja, używając sześciu palców dokładnie, e, mogę coś napisać.
Kareta.
Na przykład litera A to jest pierwszy punkt, tak?
A.
Mogę napisać y, literę, zrobię, zrobię przerwę, mogę napisać B, to są dwa punkty, pierwszy, drugi.
Spacja. B. Spacja.
I tak dalej.
B.
Mogę napisać C, to są, to jest pierwszy, czwarty.
C.
I Wy widzicie tutaj na ekranie, znaczy może nie widzicie, nie jesteście w stanie tak aż rozpoznać, ale, ale jakby napisane są normalne literki.
Spacja. C.
Takie zwyk-, zwyczajne dla Was yy, znane literki, tak? Czyli mogę napisać to jest, o, pomyliłam się, jeszcze raz, to jest
Kropki W O S P M E E T spacja M P S. Kropki W O spacja J E E T spacja J P R O B N A spacja N O T A T K A.
próbna,
Nowy wiersz.
to jest próbna notatka.
Notatka. Krop Z I E spacja I E E T spacja S B E Z Y D K A S P P O G O E A A N A kropka.
Dziś jest brzydka pogoda. Proszę bardzo.
Pogoda.
I teraz napisałam, dzisiaj jest brzydka pogoda, piszę to oczywiście braillem, w związku z tym nie muszę patrzeć i super. Ale mogę też oczywiście
Orientacja pionowa. T, błędnie znaki.
napisać normalnie na klawiaturze. Proszę bardzo. Mogę napisać normalnie, tyle że mi zajmie to więcej czasu. Proszę bardzo. Na przykład napiszemy sobie.
Wielkie A, wielkie A, P, L, L, A, A, S, M, M, A, A, spacja, I, K, K, O, O, T, T, W, W, U, W, A, A, przecinek, kropka, kropka, kota.
Napisałam ala makota. E, ale zajmuje mi to więcej czasu, tak? Bo muszę dotknąć literę, usłyszeć jaka to jest, puścić palec, żeby ona się wpisała i tak dalej. Więc jak widzicie, mogę pisać notatki. Kolejna rzecz to, moi drodzy, mogę korzystać ze wszelkiego rodzaju dostępnych mediów społecznościowych, czyli Facebook, E, czyli Instagram. Kiedyś mówiłam już o tym, że no z Instagramem to jest akurat różnie, tak? Tam mogę generalnie korzystać, ale nie wszystko jest takie bardzo dostępne e, dla ludzi niewidomych, więc no zawsze są jakieś problemy.
Ekran wygaszony. Aparat.
To nie, nie, nie jest tak, że jest takie wszystko cicho.
Rozszerz pasek mo.
To nie jest tak, że jest wszystko takie super, prawda? Więc generalnie mm, mogę korzystać. Nie będę Wam pokazywała teraz Facebooka, no bo bez sensu. Jest aplikacja Facebook, można z niej bez żadnego problemu skorzystać, mogę utworzyć post, mogę wszystko zrobić. I to jest bardzo, bardzo proste. Mogę korzystać ze wszelkiego, z wszelkiego rodzaju e, komunikatorów, czyli właśnie wiadomości, tak jak Wam, e, tak jak Wam już mówiłam, że wiadomości, na, na, na spokojnie mogę napisać wiadomość.
Ekran wygaszony. Rozszerz.
Mogę y, korzystać, nie wiem, z WhatsAppa, tam mogę napisać wiadomość, nagrać wiadomość głosową, y, mogę korzystać, nie wiem, z, z Messengera, tak.
Rozszerz.
Naprawdę, wszelkie komunikatory jak najbardziej, znaczy może wszelkie, może na pewno nie wszystkie, podejrzewam, że może się znajdzie taki, który nie jest dostępny, ale no generalnie szukam sobie takich, które są dla mnie dostępne, a te najbardziej znane jakoś tam dostępne są.
Rozszerz.
Kolejna rzecz, YouTube. Wyszukamy sobie czegoś,
Przycisk pole wyszukiwania. Tab J, tryb, wy, wy, nagłówki.
na przykład, i tu znowu z Braille'a korzystam oczywiście, tak, i mogę sobie wpisać, czego chcę wyszukać.
Ekran orientacja zablokowana. Kareta. Kareta.
No na przykład, nie wiem, powiedzmy, że wyszukam sobie, um, wyszukam sobie na przykład
Kropki cztery sześć. W E Z E G O E Z spacja. Krop W U R E A U.
Grzegorz Turnau, proszę bardzo, wpisałam, szukaj,
Orientacja pionowa. Tryb. Szukaj. Bib, bi, bibliot. Grzeg, Grzegorz, Grzegorz Turnau. Naprawdę nie dzieje się nic. Cztery minuty.
proszę bardzo i odtwarzamy.
Odtwarzacz wideo. Nagłówek.
I mamy, możemy sobie słuchać Grzegorza Turnaua, tak?
Zwiń film. Przycisk.
Dobra, zwijam film, bo nie będzie mi potrzebny.
Grzegorz Tu.
I wszystko, co chcę na tym YouTubie, mogę wyszukać.
YouTube.
Moje, moi drodzy, kolejna rzecz yy, to jest, yy, to są aplikacje. I tu już przechodzimy do aplikacji, które na telefonie, na takim smartfonie, ja mam akurat iPhone'a, jak pewnie zauważyliście, yy, mogę sobie korzystać z różnych aplikacji. Yy, Pierwszą aplikacją, jaką Wam chcę pokazać, to jest aplikacja i teraz pokażę Wam, jak mogę się dowiedzieć, co to jest. Ponieważ, wiecie, niewidoma osoba no nie przeczyta sobie, co ma na, na butelce, tak? Jeżeli chce z czegoś skorzystać. Proszę bardzo, mam aplikację i skanuję sobie kod.
Skan, skanuj kod. Przycisk wróć.
Proszę bardzo.
Skanuj kod. Skanowanie kodów.
Odczytano kod.
Odczytano kod kreskowy.
Skan, Google, znak, wyraz, wiersze, szybkość, mu, głośność, nagłówki, search modes, Kuptera, opinii, wyniki wyszuk, wyniki wy, maka mediowoda różana sto mililitrów, urodomania kropka com, nagłów, głośność, szybkość mu, pięć, pięćdziesiąt procent, głośność.
No niestety nie rozumiecie.
Wy, maka mediowoda różana sto mililitrów, urodomania kropka com.
Make Me Bio, woda różana sto mililitrów. Dowiedziałam się, że to jest elegancko. Dzięki temu nie ma żadnego problemu. Mogę się dowiedzieć, co sobie, co mam. Więc bardzo fajna aplikacja. Aplikacja, która no naprawdę bardzo, bardzo pomaga.
Kody, skanowa, skanuj kod, kody, rozpoznaj, wykryj światło, przycisk.
E, e, dobra. Rozpoznaj kolor, to mam tutaj coś takiego. Spróbuję, ale to może być problem.
Rozpoznaj kolor, przycisk.
On, na, on robi błędy.
Przetwarzanie, szary, szary,
No on mój obrus widzi jako szary. No raczej chyba nie jest szary, bo z tego co wiem, to jest biały.
biały, szary,
O, teraz coś zobaczył, że jest biały. Zobaczymy, jaki widzi kolor.
brązowy, szary, czerwony, brązowy, czerwony, brązowy, szary.
Ten portfel dla niego jest brązowy. O, już, o, już brązowy, czerwony, nie wiadomo. Widzicie? To jest taka, taka, taka aplikacja.
Rozpoznaj kolor, wykryj światło, przycisk.
Wykryj światło.
Przetwarzanie, pięćdziesiąt osiem procent.
Jest światło, prawda? On słyszy, że jest, widzi, że jest światło, w związku z tym słyszymy dźwięk.
Wykryj światło.
Elegancko. Możemy dzięki temu, jako osoby niewidome, jeśli ktoś nie widzi światła, ja z tego nie korzystam, bo jeszcze widzę, ale jeśli ktoś nie widzi światła, może z tego skorzystać. Dobra, moi drodzy, kolejna aplikacja, do, aplikacja, która jeżeli na przykład coś mam i szybko potrzebuję sprawdzić tylko, co to jest, nazywa się, tamta aplikacja to była SeeingAssistant-Home, teraz będzie aplikacja Seeing A I.
Seeing A I. Aktyw. Se. Seeing A I.
Dobra, i teraz proszę bardzo, przykładam.
Menu. Przycisk. O. Na stanowisku ukośnik stanowiskach ukośnik stanowisko istnienia przeciwwskazań zdrowotnych utracił. A. Zdolność do wyłączone. Z dnia lekarskiego i oceny. dwa i dwieście dwa W. O. Wobec braku przeciwwskazań zdrowotnych jest zdoi. Na określonym stanowisku. Symbol.
Proszę bardzo, dowiedziałam się, że to jest coś lekarskiego, że to jest prawdopodobnie jakiś, jakaś, jakieś zaświadczenie zdolności, niezdolności do pracy.
Wobec. Face.
Proszę bardzo, na szybko jestem w stanie to zrobić. Kolejna aplikacja i naprawdę to jest świetna sprawa, tak na szybko, wiecie, coś szybko przeczytać. Yy, może to nie jest idealne, robi błędy, ale przeczytać się da, da się zorientować, co to jest.
Tekst. Voice Dream Scanner.
Kolejna aplikacja to jest Voice Dream Scanner. To jest aplikacja do skanowania. Jeżeli chcę mieć jakiś dokument zeskanowany, żeby po prostu mieć go już w telefonie, czy w ogóle przeczytać go sobie bardziej w całości, mam taką aplikację, proszę bardzo. O.
Po prostu musi zobaczyć tekst. I on będzie piszczał. O. I teraz piszczy i to oznacza, że przechwycił tekst. Im głośniej piszczy, tym znaczy, że dokładniej.
Blokowanie krawędzi włączone. Przechwyć obraz. Przycisk. Przechwyć obraz. Wygaszony.
Zrobił zdjęcie.
Przechwyć Odtwarzaj.
E, mam.
Odrzucać. Przycisk. Odtwarzaj. Przycisk. Odrzucać. Przycisk. Odtwarzaj. Przycisk. Załącznik numer jeden. Niepubliczny Zakład Opieki Zdrowotnej Promedica. Jan Kosacz trzydzieści jeden łącznik dwieście sześćdziesiąt jeden Kraków. Róż Lekarska siedemnaście Poradnia Medycyny Pracy trzydzieści łącznik zero z klasem Frona Jacka Badanic U. Rodzaj badania lekarskiego wstępne ukośnik okresowe ukośnik kontrolne T.
I proszę bardzo. I mam, moi drodzy, zeskanowany cały dokument, całą tą stronę, którą on tutaj zobaczył. Więc też świetna sprawa, jestem w stanie sobie bardzo wiele rzeczy odczytać. Dobra, no to mamy mm, takie aplikacje właśnie. Pierwsza Seeing Assistant Home, druga Seeing A I, trzecia Seeing y, Voice Dream y, Scanner. Y, I teraz, moi drodzy, kolejna aplikacja to czytnik pieniędzy. Y, nazywa się Cash Reader. Już Wam pokażę. Y, to jest aplikacja do odczytywania pieniążków. Odczytamy sobie różne banknoty, co... ale żebyście zobaczyli, proszę bardzo. Ja nie widzę teraz, który jest który, więc spoko.
Przez C.
Aha, jeszcze wyłączę ekran, proszę bardzo.
Włączone.
I teraz proszę bardzo.
pięćdziesiąt.
Pierwszy pieniążek rozpoznaję
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. Drugi pieniążek rozpoznaję
sto.
sto. Trzeci pieniążek rozpoznaje dziesięć złotych.
dziesięć.
Moi drodzy, świetna aplikacja. Jeśli używam pieniędzy tak normalnie na, na co dzień, prawda, to jestem w stanie sobie banknoty bez problemu rozpoznać. To jest aplikacja Cash Reader, aplikacja, która de facto w formie płatnej, która kosztuje osiemdziesiąt pięć złotych za całą aplikację, jest dostępna oczywiście dla wszystkich pieniędzy, można wszystkie banknoty rozpoznawać, nie tylko polskie. Natomiast w wersji bezpłatnej można z niej korzystać, ale wtedy to jest takie trochę, wiecie, żydowanie, bo e, może rozpoznać tylko pierwsze dwa e, banknoty nasze polskie, czyli dziesięć i dwadzieścia złotych. No ja powiem tak, e, ja na razie mam akurat bezpłatną teraz wersję, taką na czternaście dni. E, zastanowię się potem, czy chcę sobie to wykupić. Dlaczego? Dlatego, że już teraz tak naprawdę coraz mniej korzystamy z pieniędzy, zwłaszcza teraz w tej sytuacji, w jakiej jesteśmy, to w ogóle już raczej przelewy, prawda, raczej płatności telefonem czy kartą, więc pieniążków się nie używa. No więc tak naprawdę nie wiem, czy ona mi będzie potrzebna. Mam starą aplikację, która nazywa się Czytnik Pieniędzy, tak po polsku po prostu. To jest aplikacja, która już nie jest wspierana w nowym systemie, więc jak sobie zaktualizuję system, to już tej aplikacji mieć nie będę, ale póki co ją mam i ona dokładnie praktycznie tak samo działa, no też po prostu odczytuje te pieniążki.
Kiedy chciałabym, żeby nie mówiła na głos, ile mam pieniędzy, a chciałabym sobie tam jakoś po cichu sprawdzić, prawda, przy ludziach czy coś, ta aplikacja, jak wyciszę telefon, ona nie mówi, ile to jest, tylko po prostu wibruje w odpowiedni sposób. To trzeba się nauczyć oczywiście, w jaki ona to sposób wibruje, na, na jaki banknot. E, dobrze. Moi drodzy, kolejna aplikacja, jaką bym chciała Wam pokazać, powiedzieć, że ona jest i fajnie, że jest i można z niej korzystać, to jest aplikacja do podróżowania, na przykład po mieście i tak dalej, aplikacja Moovit.
Wie obszar Kraków. Wyszukaj cel podróży.
Wyszukaj cel podróży.
Ulubione. Dodaj.
Ulubione. Mam jakieś swoje ulubione, prawda, swój cel.
Dom.
Na przykład praca.
Praca. Podjeżdża.
Proszę bardzo.
Wstecz. Przycisk.
Wyszukuję sobie do pracy połączenie
Zaplanuj przejazd. Wielkie Z.
z obecna lokalizacja do gdzie tam pracuję.
Do. Specjalny ośrodek. Zamień kierunki. Wyjdź o.
Proszę bardzo, wyjdź o teraz.
Teraz. Przy więcej opcji.
Proszę bardzo, sugerowane trasy.
Sugerowane trasy. Trasa jeden, przejście osiem minut, potem autobus sto dwanaście lub autobus sto sześćdziesiąt dwa, potem przejść dotyczy przejazdu S A jeden, idź pieszo.
Dobra. I on mi tutaj mówi, e, on mi tutaj mówi, co ja muszę dokładnie zrobić, w jaki sposób, krok po kroku, gdzie mam dojść, do jakiego przystanku. Wszystko jestem w stanie sobie e, wysłyszeć. Także genialna sprawa, naprawdę cudowna. I teraz, moi drodzy, kolejna aplikacja, a właściwie aplikacja, taka grupa aplikacji, no bo jakże, nie tylko obowiązki, prawda, i jakieś tam, może nie, no dobra, przyjemności trochę już było, bo był YouTube, był Facebook, ble, ble, ble. Można również oczywiście mieć z tego jakieś przyjemności, czyli niewidomy może czytać książki. Już mnie o to bardzo wiele osób pytało, dlatego też yy, muszę natychmiast o tym powiedzieć, skoro to już jest taki odcinek, to aż tu tutaj się prosi. Mianowicie są aplikacje do czytania książek. Oczywiście yy, ktoś też zapyta, no dobrze, ale jakich książek? Yy, zarówno audio, jak i yy, książek tekstowych. I moi drodzy, tak, pierwszą aplikacją, jaką, ja powiem, z jakich ja korzystam, może ktoś jeszcze zna jakieś inne, prawda? Ja mówię mm, o rzeczach, które dostępne są na iPhone'a, bo z iPhone'a korzystam. To jest oczywiście jasne. Moi drodzy, pierwsza aplikacja, jeśli chodzi o książki, z której ja bardzo korzystam, chyba najczęściej, to jest aplikacja, która nazywa się Storytel. To jest taka platforma książkowa, gdzie można sobie za taką subskrypcję dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie dowolnie słuchać, jakich książek się chce, jakie tam są u nich dostępne. A jest ich naprawdę całe mnóstwo, tak więc jest w czym wybierać. I ja z tej aplikacji bardzo, bardzo często korzystam i tam czytam książki. To są książki audio, tak więc ja sobie ich tam po prostu słucham. To jest pierwsza aplikacja. Jest dostępna, może nie jest idealna, jak mnie jakiś twórca tej aplikacji ogląda, to, no to tutaj apeluję, że ona dostępna tak w pełni to nie jest, jest tam sporo do poprawy.
E, firmy nie zawsze tak chętnie poprawiają, nie zawsze chcą, ale da się z niej korzystać, da się książkę wybrać, da się wyszukać książkę, da się czytać, da się odsłuchiwać. Także no, jest dostępna. Kolejna aplikacja również do książek audio to jest aplikacja, która nazywa się Audioteka. To jest też oczywiście taka platforma z książkami audio. Z tej aplikacji też korzystam, tam też subskrypcje kosztują na miesiąc dwadzieścia złotych, a dokładnie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć chyba, albo dziewięćdziesiąt. I mam dostęp do jednej książki w miesiącu, tak jakby, czyli mam, jakby dostaję jeden punkt na miesiąc i no nie muszę go oczywiście wykorzystać, muszę wykorzystać owszem te punkty, ale w przeciągu trzech miesięcy. I też z tej aplikacji korzystam, bardzo fajnie dostosowana, generalnie dobrze się z niej korzysta, dobrze się słucha książek, także ukłony w stronę firmy, naprawdę super. Kolejna aplikacja, aplikacja, która jest dostępna dzięki firmy, firmie Apple również, taka aplikacja, która jest, można sobie ją kupić i ma się ją również w iPhone'ie. To jest taka aplikacja, która nazywa się Voice Dream Reader. To jest aplikacja do słuchania i czytania książek. Aplikacja, w której mogę książki posłuchać, bo mogę również książkę audio tam sobie wrzucić, ale mogę też również książkę tekstową przeczytać. Jak czytam książkę tekstową, czytam ją po prostu tym programem udźwiękowiającym, który cały czas teraz słyszycie. Można zmieniać głosy, można sobie wybrać głos męski, Krzysztof, można wybrać sobie głos żeński, to Zosia albo Ania. E, tak, tak, mam taki wybór, wiecie, to nie jest, nie jest tak, że e, korzystam tylko z jednej, e, z jednego głosu. Mogę sobie wybrać, prawda? E, bardzo fajna aplikacja, dobrze się z niej korzysta, e, dobrze się słucha, jest bardzo, właściwie bardzo dostępna. Tam są jakieś małe błędy do poprawienia, ale no generalnie no nie jest źle. Także y, świetne y, możliwości daje nam telefon, jeśli chodzi o książki. Naprawdę y, mogę czytać wszystko, co jest dostępne i to jest wspaniałe. Moi drodzy, co jeszcze mogę na takim telefonie? No mogę oczywiście sprawdzić sobie pogodę.
Facebook. Pogoda.
Proszę bardzo, jaka dzisiaj pogoda będzie.
Rozszerz pasek mowy.
Wiecie?
Kraków. Przelotne opady. dziewięć stopni.
Przelotne opady dziewięć stopni, proszę bardzo.
Prognozy godzinowe. Teraz.
Godzinowe teraz.
Przelotne opady. dziewięć stopni. siedemnaście. Deszcz. dziewięć stopni. sześćdziesiąt siedem procent szansy na deszcz.
Takie mam informacje, tak, że jest dziewięć stopni, że sześćdziesiąt siedem procent szans na deszcz, przelotne opady. Eee, I mogę godzina po godzinie do momentu, aż jest, mogę sobie to sprawdzić. Świetna sprawa. E, co mogę dalej zrobić? Mogę sobie ustawić w kalendarzu wydarzenie. E, żeby mi przypomniało, że mam jakieś wydarzenie, mogę sobie wpisać. Mogę sobie ustawić przypomnienie na przykład, żeby dzisiaj mi przypomniał, że o godzinie, nie wiem, dziewiętnastej muszę, e, nie wiem co zrobić, zadzwonić do umówić się do ortodonty. O tak, właśnie się już dzisiaj umówiłam do ortodonty, tak, po wielu miesiącach. Także bardzo mi się to przyda. E, więc to jest to. E, co mogę jeszcze zrobić? Mogę skorzystać z aplikacji w banku. E, moja, mój bank y, ma aplikację dostępną y, naprawdę bardzo fajnie dla osób niewidomych. Mogę z niej korzystać i korzystam. Korzystam z tej aplikacji, jest świetna, bardzo fajnie dostępna, mogę zrobić praktycznie wszystko, mogę zrobić przelew, mogę ten przelew wysłać, mogę y, sobie tam posprawdzać, co kto, gdzie, kiedy mi wysłał, historię, em, sprawdzić, ile mam pieniążków na koncie. No mogę po prostu zrobić wszystko, jest to naprawdę super dostępne. Ja jestem akurat w banku Alior. Mówię o tym po to, że jakby ktoś chciał wiedzieć, jaka to aplikacja, to właśnie to jest aplikacja Alior Mobile, ale wiele banków już oferuje teraz takie aplikacje i z tego co wiem, dosyć sporo z nich jest dostępnych dla osób niewidomych. Moi drodzy, wydaje mi się, że pokazałam Wam w tym momencie no przynajmniej jakąś część tego, z czego ja korzystam. Jak widzicie, taka, taki telefon, taki smartfonik naprawdę nie dość, że daje mi możliwości takie komunikacyjne ze światem. A właśnie, jeszcze oczywiście mogę korzystać z internetu. Mogę sobie coś wyszukać w internecie poprzez, akurat jeśli chodzi o iPhone'a, przeglądarkę Safari. Mogę wszystko znaleźć, przeczytać. Oczywiście pod warunkiem, że tak jak powiedziałam przy okazji omawiania komputera, że strony są dostępne dla niewidomych. Jak widzicie, taki smartfon, no moim zdaniem już w zasadzie zastępuje nam komputer. Gdyby nie fakt, że nie ma klawiatury i powiedzmy, że komuś może się trudniej korzystać, to uważam, że naprawdę smartfon przejmuje już trochę komputer, bo można z, z tego smartfona tak korzystać już, że możliwości są ogromne. Jak widzicie, mm, naprawdę osoba niewidoma no może wiele, może zrobić bardzo wiele na takim smartfonie i tak, jest bardzo dostępny, może nie wszystko, ale naprawdę daje duże możliwości. Ja już Wam chyba kiedyś opowiadałam taką historię z wyciemnionym ekranem, że miałam wyciemniony ekran i ktoś mnie zapytał, dlaczego, co ja, co ja robię? Był bardzo mocno zdziwiony, dlaczego ja dotykam telefon, kiedy na tym telefonie nic nie ma. No i jakże było wielkie zdziwienie pani, której powiedziałam, że no pani się tylko wydaje, że nic nie ma, bo pani nic nie widzi, ale ja, jako że nie widzę, słyszę tam informacje podawane przez właśnie telefon, przez program udźwiękowiający i pani była mocno zdziwiona, jak jej podświetliłam ekran i pokazałam, że jednak ja tam coś na tym telefonie robię. Także tak to wygląda, ludzie się mocno dziwią. Innym razem miałam jeszcze taką historię, że jechałam w taksówce i pan, zresztą to nie tylko ten pan, bo wiele takich osób już było, zapytał mnie, proszę pani, ale to czyli jak to? Czyli pani jak korzysta z takiego telefonu, to tam się takie wypukłe literki robią dla pani na ekranie, tak?
No, <laughs> wiecie, ja rozumiem, że no, ludzie pełnosprawni, widzący może nie mają takiego rozeznania i nie wiedzą, jak to wygląda i jak taka osoba może z tego telefonu korzystać, ale tak jakby sobie pomyśleć tak trochę głębiej, no to musiałoby to być nieźle śmieszne, żeby tutaj na takim ekranie, wiecie, ja teraz coś robię, a tu się takie, wiecie, tak się uuu, tak wystają takie literki, nie? No. No więc e, <laughs> no zabawne dosyć, mm, odpowiedziałam panu, że nie, to pan był bardzo mocno poruszony. Jak to? Przecież to jest niemożliwe, że ja mogę z tego korzystać. Także, moi drodzy, mogę, mogę bardzo wiele, e, niezmiernie się z tego cieszę, że są takie możliwości. E, mam nadzieję, że przybliżyłam Wam trochę taką, e, trochę tego tematu. E, mam nadzieję, że e, trochę się zorientowaliście bardziej, że no, rzeczywiście, jeśli się tylko chce, to z takiego smartfona korzystać można i on nie tylko daje dużo fajnej rozrywki, ale też oczywiście trochę pomaga osobom niewidomym. Także moi drodzy, e, trzymajcie się cieplutko. E, jak Wam się podobał film, to dawajcie łapki w górę, subskrybujcie, zanoście w świat informacje o moim kanale. Staram się Wam przybliżać takie rzeczy właśnie po to, abyście zobaczyli, e, że ja jako osoba niewidoma staram się żyć normalnie, a przynajmniej w miarę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!